Serw.
Nie, ja
Ej, niech oni sobie to zapiszą w historii serwera jako wielki atak łysych.
<laughs> Jak jest łysy po niemiecku?
Nie wiem.
Bold.
<laughs>
Sorry.
Jakoś walcz, czyli coś.
A to jest angielski.
No faktycznie, czwarty łysy.
Spy! Ale on nie jest łysy.
No i właśnie ja jestem. Czy ktoś widział moje włosy? <laughs> To było dobre.
To było śmieszne, bo wymieniłeś takim fajnym głosem i brzmiałeś.
Powiedz tym takim zboczonym głosem.
Czy ktoś widział moje włosy?
<laughs>
Kill him.
Nie chcę słyszeć cię w moim łóżku, brat.
Cezary.
A może jak kogoś zabijemy, to krzyczymy to za moje włosy, szmato.
<laughs> To za moje włosy, szmato.
Żony to zgul włosy i dołącz do łysych.
Keep calm and be łysy.
To było inteligentne.
Ej, łysy się przebrał za łysego teraz.
<laughs> Łysy gdzie?
Ten łysy.
<laughs> Ten bez włosów.
Ty też jesteś łysy, łysolu. Łysy ty chuju.
Kawę!
So Chang!
Kawę! To czemu? Brzmi jak jakieś chińskie imię.
<laughs>
Dzień dobry, jestem Soczę, pochodzę z Chin. Lubię robić zabawki.
Mam
Cezary! Niech on mi zrobi cappuccino.
cappuccino.
Cappuccino poproszę.
Łysy moje pole.
Pinie? Na przykład, <laughs> ale dajcie mi dokończyć. I daję go ją jakiemuś chłopakowi tam na przykład, nie wiem, bo ją zabiera na randkę i tak powiedzieć, tylko żeby jej włos z głowy nie spadł. I ona tak nagle, ale tato to peruka.
Żeby wam włos z głowy nie spadł.
I pamiętajcie, dzieci, nie dzielcie psa na czworo.
Ach, tak.
A wspólnego.
No dobra, czekaj, z której
Okej, jest.
Ustawcie się w rządku.
strony?
<laughs> Łysy, chodź, chodź.
W którą stronę?
Łysy, ustaw się. Nie ruszać się.
Czekaj.
Ej!
No, nie.
Jeszcze raz, przy ścianie dawaj.
Ej, chodźcie, chodźcie pod ścianę. No, dawaj.
No, dobra.
<laughs>
No, dobra.
No, dawaj, dawaj. No, ale nie, chodź ktoś.
Ej, niech ktoś powie, żeby patrzyli na nas.
Miał. Na trzy, okej?
Ale co mówimy właściwie?
Nie, nie wiem, robimy taunta.
A, okej.
Raz, dwa, trzy. Chodźcie.
O kurwa.
Ej, ej, masz frajer.
Nie, niech ktoś robi zdjęcia, to będziemy mieć później wspomnienia.
Ja nagrywam to.
A, okej. Ja jestem łysy heavy. Jestem gruby łysy.
Heavy łysy to srat, a Heavy Soul...
Ej, czemu zaś tu wszystkie łyse prawie się zebrały?
<laughs>
Ja się tego heavy
Same
Taunt
metal łysy przejmuje.
łysolce.
everybody, taunt!
Aż się odwrócił.
<laughs> Party hard!
O, idą na nas. Pod nami.
Opa.
Ty nagrzewaj działo. Pod nami są.
Łysy zaj...
Łysi górą.
Ej, yo.
Ej, czekajcie na mnie.
Ale co wy macie do tego łysego? Co on takiego zrobił, że wszyscy mają nick łysy?
Co tam mówi ta?
I have no idea.
Że co mamy do łysych?